Witam wszystkich. Po ostatnim filmie na temat żywokostu miałem szereg zamówień od znajomych i rodziny na taki żywokost, więc postanowiłem wykopać. Tym razem nie żywokost kaukaski jak na poprzednim filmie, ale żywokost zwyczajny, który na mojej działce rośnie 3 lata. I za chwilkę zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy korzeniami, które były z tego żywokostu kaukaskiego, a obecnymi. No i tutaj zebrałem z dwóch krzaczków. To jest właśnie te korzenie. Widzimy, jakie potężne, a jakie były tam w tamtym małe, marne. A tutaj są takie korzenie żywokostowe, więc zdecydowanie jest duża różnica i zaraz je potnę, a potem zrobimy taką nalewkę do użytku zewnętrznego. O, ten żywokost rósł w tym miejscu. No, są także i resztki. Tutaj mamy właśnie fragmencik żywokostu, który sobie tutaj rośnie, to go zostawiłem. O, tutaj pod fotowoltaiką na przykład mamy następny. On się taka samosiejka tutaj wysiał. To niech sobie rośnie i się niech dojrzewa. No, tutaj pomiędzy kontenerami też pod fotowoltaiką mam żywokost, który był wykopywany. Korzenie jego były właśnie użyte do pierwszej tej nalewki. Natomiast on odrósł, więc również w tamtym miejscu, nawet przy takiej dewastacji, jak tutaj była przy wykopaniu tych korzeni w takiej ilości, jakie widzieliście, część tych korzeni została w ziemi. One są takie kruche, łamliwe i mają dużą zdolność odradzania się, więc w sumie trudne są żywokosty do wytępienia. Ale ja je nie będę tępił, tylko chcę mieć je, żebyśmy mogli od czasu do czasu taką właśnie żywokostową nalewkę zrobić. Zobaczmy tutaj w przyszłym roku, czy coś tutaj wyrośnie. No to już i teraz zapraszam na taki film. Na wiosnę tutaj postaram się zdać relację, czy żywokost się w tym miejscu uchował i odbił.
I teraz będę ciął na plasterki. Wcześniej za pierwszym razem jak robiłem nalewkę, to obierałem ze skórki, ale nie ma potrzeby. Jak potnę na małe krążki, to skórka nie będzie blokowała, spirytus będzie tutaj macerował. A zobaczcie, to jest odcięcie jakieś minutę temu i już to się robi takie ciemne. To wszystko jest takie delikatne, to jest grube, ale proszę bardzo, lekko można bez wysiłku przeciąć i po przecięciu jest jasne i za chwilkę będzie się to ściemniać, utleniać. O, tak jak tutaj można porównać. Niedługo, a już jest zmiana barwy. No oczywiście, jak to wszystko się zaleje i będzie stało jakiś miesiąc, to w ogóle taka nalewka jest ciemna. Pokazywałem w poprzednim filmie. Normalnie taka robi się czarna. Tego jest trochę, więc będą mieli wszyscy, którzy te nalewki ode mnie zamawiali, łącznie z Jadwigą, która również będzie chciała używać. A teraz jeszcze sobie te kłącza myję i podczas rozrywania tych kłączy można zobaczyć, że tutaj na przykład powój potrafił swoimi kłączami wejść w taką dziurę. O, się dostał do środka i bezpiecznie sobie tam siedział po prostu. A powoje też mają kłącza, które ciężko zlikwidować. Ja w tamtym roku walczyłem z powojami. A tutaj zobaczmy, mamy tak poskręcane korzenie żywokostu. No jak to wszystko umyć, no to trzeba powoli je wszystkie rozrywać. Ładnie pękają, o, w ten sposób. Ja tu pokażę, jak łatwo można je porozdzielać. Łatwo jak się ma dwie ręce, jak a druga kamera jest, no to w drugiej, no to jest utrudnienie, ale mimo wszystko można o ten sposób sobie to wszystko rozrywać. O, taki korzeń ciekawy, że w środku jest błoto normalnie, taki duży, że w środku jest otwór. No, a tutaj dżownica się, <laughs> ziemia jest właśnie. No tak ciekawie. I znowu tutaj mamy Następne powoje, które tutaj się... O, i dalej próbujemy to wszystko po kawałku poodrywać, żeby to ładnie pomyć, żeby nie trzeba było obierać, żeby potem błota nie było w tych nalewkach, żeby potem się można było smarować nie tylko błotem, bo to nie ma być błotna kuracja, ale żywokostowa. Ja nie mam takiego błota, żeby było lecznicze. Jakieś takie borowinowe by było dobre. No i dżownica też potrafi tutaj. A, chodź tutaj dżownica, dzika dżownica, bo ja hoduję dżownice, ale kalifornijskie. Te też próbuję, ale zobaczymy z jakim skutkiem. No i tak te kawałki dzielę i będę je mył, kroił i zalewał. Zobaczymy, ile wyjdzie tutaj. O, tu następne. Niesamowite to są powoje. A jeszcze tak dla rozróżnienia, czy to dobry wykopaliście korzeń żywokostu, gdyby się wam kiedyś taki przytrafił, to oprócz tej części naziemnej, gdzie pokazywałem, to można zobaczyć, jak wygląda ta podziemna, najważniejsza, to kłącze. Ja to obrałem. No i właśnie degustacja. Nie będę tego połykał, bo nie słyszałem, żeby to było jadalne, ale normalnie smak jest neutralny, nic nie czuć oprócz takiego jakby gliceryna. Więc takie bezsmakowe korzenie, których nie imają się też robaki żadne. Jak tu tnę, to nie widziałem do tej pory ani w żywokoście kaukaskim, ani tym zwyczajnym, żeby się nim zainteresował jakiś robak, tak jak na przykład marchewkę je. No. No to żywokost jest już pocięty i powkładany do słoików. Ten słoiczek już jest tak na gotowo do wzięcia, będzie zalewany dla Sylwka. Sylwek, proszę bardzo, zalewam to spirytusem 94%, ale roztwór jest do użytku zewnętrznego, bo sam żywokost ponoć jest szkodliwy na wątrobę. Zresztą spirytus też. Więc podwójna dawka na wątrobę to może być mocno Kancerogenna, więc zostawmy tutaj jedno i teraz następne, zobaczymy, ile to wejdzie. W każdej butelce jest pół litra spirytusu. I więc to jest najdroższy element tego wszystkiego. Oczywiście znalezienie żywokostu też jest pewnym problemem. Na razie mamy litr. Lecimy dalej. Chodzi o to, żeby to zalać tak, żeby zakryło się. O, w ten sposób to wystarczy. No i przechodzimy do następnego słoiczka. Na razie 1,5 litra jest tego płynu żywokostowego finalnie wyjdzie do smarowania, a zamówienie jest tutaj szerokie, no to, bo to będzie na przykład Iga, która chciała mieć też takie coś i Jadwiga jej sprezentuje koleżance swojej. Jadwiga też będzie chciała się tym smarować. Teresa już dostała. No Sylwek to mówiłem. No to i oczywiście ja też będę z tego korzystał. Jak na razie nie jest źle, bo tylko poszło litr, 2,5 litra. 2,5 litra spirytusu. Jak się tak popatrzy, ile on kosztuje w sklepie, no to są to drogie po prostu specyfiki, ale jak ma to służyć zdrowiu, no to najważniejsze, żebyśmy zdrowi byli. No i za miesiąc będzie to wszystko zlewane do słoików i będzie można użyć. Wtedy ta zostanie zmacerowana, ten żywokost. A już teraz nawet jak ten alkohol jest, to stracił taką śliskość, bo on jest śliski, ale alkohol mu wyciągnie całą taką glicerynę jakby, powiedzmy. I po miesiącu to będzie czarny płyn, taki lepki, śliski i można będzie nim smarować sobie zarówno kolana, jak i na przykład barki, prawda, te elementy, gdzie mamy stawy po prostu, ewentualnie jak coś złamiemy, odpukać, prawda, no to wtedy też ponoć lepiej się kości goją. No taki żywokost. No to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku. A docelowo kiedyś pokażę, jak te żywokosty się odrodziły w tych miejscach zdewastowanych. Do zobaczenia.